Zatrzymaj się na chwilę. Uświadom sobie obecność Boga, który chce dziś do ciebie mówić. Oddaj Mu swoje myśli, troski i pragnienia. Poproś o światło Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź i rozświetl moje serce. Pomóż mi słuchać słowa, które Bóg dziś kieruje do mnie. Niech przeniknie moją duszę, umocni wiarę i doprowadzi do głębszego spotkania z Jezusem. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Powiadam wam, którzy słuchacie, miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą, błogosławcie tym, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jeśli cię kto uderzy w policzek, nadstaw mu i drugi. Jeśli zabiera ci płaszcz, nie broń mu i sukni. Dawaj każdemu, kto cię prosi, a nie dopominaj się zwrotu od tego, który bierze twoje. Jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, podobnie wy im czyńcie. Jeśli miłujecie tych, którzy was miłują, jakaż za to dla was wdzięczność? Przecież i grzesznicy miłość okazują tym, którzy ich miłują. Jeśli dobrze czynicie tym, którzy wam dobrze czynią, jakaż za to dla was wdzięczność? I grzesznicy to samo czynią. Jeśli pożyczek udzielacie tym, od których spodziewacie się zwrotu, jakaż za to dla was wdzięczność? I grzesznicy pożyczają grzesznikom, żeby tyleż samo otrzymać. Wy natomiast miłujcie waszych nieprzyjaciół, czyńcie dobrze i pożyczajcie, niczego się za to nie spodziewając, a wasza nagroda będzie wielka i będziecie synami Najwyższego, ponieważ On jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane. Miarą dobrą, ubitą, utrzęsioną i opływającą wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie. Oto słowo Pańskie.
Dzisiejsza Ewangelia to jedna z najbardziej wymagających nauk Chrystusa. Jezus nie tylko nawołuje do miłości bliźniego, ale idzie o krok dalej. Nakazuje miłość do nieprzyjaciół. To rewolucyjna zasada, całkowicie sprzeczna z naturalnymi ludzkimi instynktami. Miłość do nieprzyjaciół to droga doskonałości. Jezus nie mówi tylko o tym, by unikać odwetu, ale o aktywnej miłości wobec tych, którzy nas ranią. Święty Tomasz z Akwinu wyjaśniał, że miłość chrześcijańska nie polega na uczuciowej sympatii, ale na pragnieniu dobra dla drugiego człowieka, nawet jeśli jest on naszym wrogiem. Święty Maksymilian Maria Kolbe, który oddał życie za współwięźnia z Auschwitz, jest przykładem radykalnego spełnienia tej Ewangelii. Miłość do wrogów nie oznacza zgody na zło, ale gotowość do przebaczenia i czynienia dobra nawet wtedy, gdy nie mamy niczego w zamian. Zasada nadstawienia drugiego policzka to znak wewnętrznej wolności. W kulturze żydowskiej uderzenie w policzek było symbolem zniewagi, a nie tylko ataku fizycznego. Jezus nie mówił, byśmy godzili się na niesprawiedliwość, ale byśmy nie odpowiadali nienawiścią na zło. Święty Franciszek Salezy nauczał, że prawdziwa siła nie leży w odpłacaniu pięknym za nadobne, ale w umiejętności przebaczania i zachowania pokoju serca. To wielka lekcja chrześcijańskiej wolności. Nie pozwalamy, by nasze reakcje były sterowane przez złe czyny innych. Jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, podobnie wy im czyńcie. To tak zwana złota reguła, jedno z najbardziej fundamentalnych przesłań chrześcijaństwa. Nie chodzi tylko o bierne unikanie zła, ale o aktywne czynienie dobra. Święty Jan Paweł drugi wielokrotnie przypominał, że człowiek jest wielki nie przez to, co posiada, ale przez to, kim jest i czym dzieli się z innymi. Jezus nie obiecuje, że miłość do nieprzyjaciół będzie łatwa, ale zapowiada, że nasza nagroda będzie wielka, ponieważ upodabniamy się wtedy do Ojca, który jest miłosierny dla wszystkich.
Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Jezus nie zabrania rozeznawania dobra i zła, ale przestrzega przed surowym, potępiającym osądem innych. Święty Augustyn mówił, kiedy patrzysz na grzech drugiego człowieka, najpierw spójrz na swoje serce. Każdy z nas potrzebuje Bożego miłosierdzia, dlatego mamy być gotowi przebaczać i nie osądzać pochopnie. Zatrzymaj się nad jednym zdaniem, które najbardziej cię poruszyło. Może to być: miłujcie waszych nieprzyjaciół, bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Niech to słowo przeniknie twoje serce i stanie się w dniu dzisiejszym modlitwą. Zastanów się, czy w twoim sercu jest nieprzebaczenie wobec kogoś. Jeśli tak, pomódl się o łaskę przebaczenia. Postaraj się nie osądzać pochopnie innych, lecz spojrzeć na nich z miłosierdziem. Praktycznie okaż dobroć komuś, kogo trudno ci kochać. Panie Jezu, Twoje słowo jest wymagające, ale wiem, że tylko Ty możesz dać mi siłę do jego realizacji. Naucz mnie miłości, która przekracza ludzkie rachuby. Daj mi serce gotowe przebaczać, oczy wolne od osądzania i ręce chętne do czynienia dobra. Ucz mnie być miłosiernym, tak jak Ty jesteś miłosierny. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech Cię błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.